Proces starzenia się często zmusza nas do skupienia się na zmianach fizycznych, jednak istnieje fundamentalny element, który odpowiednio rozwinięty może zrewolucjonizować nasze doświadczenie życiowe – równowaga psychiczna. Ci, którzy przekroczyli sześćdziesiąty rok życia, z pewnością już zauważyli, jak obowiązki i codzienne nawyki mogą stanowić przeszkody bezpośrednio wpływające na nasz sposób radzenia sobie z dojrzewaniem. Na szczęście nasza zdolność umysłowa może być rozwijana tak, aby dojrzewać z rozeznaniem i optymizmem. Zbadamy tutaj konsekwencje, jakie starzenie się może przynieść dla dobrostanu psychicznego, znaczenie zachowania aktywności umysłowej i przede wszystkim, jak małe zmiany behawioralne mogą znacząco przekształcić jakość życia. Odkryj, jak nawet w wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu lat możliwe jest zachowanie żywotności i pełni energii. Podczas naszego życia zazwyczaj kierujemy uwagę na zmiany fizyczne, takie jak zmniejszenie wytrzymałości fizycznej, zmiany poziomu cholesterolu czy zaburzenia snu. Jednakże kluczowe jest uznanie, że nasz umysł również doświadcza znaczących zmian. Te zmiany mogą być korzystne lub szkodliwe. Jednym z pierwszych czynników do rozważenia jest wpływ, jaki izolacja może wywierać na dobrostan psychiczny. W różnych kulturach wielu starszych ludzi styka się z samotnością, gdy dzieci przeprowadzają się do ośrodków miejskich lub innych krajów w poszukiwaniu możliwości zawodowych. To dystansowanie społeczne może być szkodliwe dla zdrowia psychicznego, zwiększając możliwości rozwoju depresji i lęku. Jednak przemiany towarzyszące wiekowi przynoszą również możliwości odnowy. Istotnym elementem zachowania aktywnego zdrowia psychicznego jest pozostawanie w połączeniu z otaczającym środowiskiem. Można to osiągnąć poprzez umiarkowane ćwiczenia fizyczne, takie jak spacery lub poświęcenie się hobby, których nigdy wcześniej nie miało się okazji eksplorować. Włączenie się w stowarzyszenia, organizacje wolontariackie lub rozwijanie nowych umiejętności, jak opanowanie technologii, może ułatwić tworzenie więzi i stymulować poznanie, zmniejszając ryzyko chorób takich jak choroba Alzheimera. Dodatkowym elementem wielkiej wagi jest rola odżywiania. Często z wiekiem zmieniamy nasze wzorce żywieniowe ze względów zdrowotnych lub praktycznych. Jednak nasze żywienie wywiera znaczący wpływ na nasz mózg. Dieta zbilansowana, bogata w antyoksydanty, kwasy tłuszczowe omega trzy i podstawowe witaminy, może poprawić zdolność pamięci i oferować ochronę przed chorobami degeneracyjnymi. Kultury, które opierają swoje odżywianie na warzywach, rybach i żywności fermentowanej, wykazują nadzwyczajne korzyści dla zdrowia psychicznego. Żywność taka jak warzywa fermentowane, ryby bogate w zdrowe tłuszcze i algi morskie dostarczają składników odżywczych szczególnie korzystnych dla funkcjonowania mózgu.
Ponadto praktyka medytacji i uważności ustaliła się jako cenny zasób dla tych, którzy chcą poprawić zdrowie psychiczne w dojrzałości. Chociaż koncepcja medytacji może wydawać się złożona dla niektórych, w rzeczywistości może być niezwykle prosta i dostępna. Medytacja może być praktykowana w dowolnym miejscu, o dowolnej porze i nie wymaga długich okresów poświęcenia. Tylko kilka minut dziennie, koncentrując się na oddechu i uwalniając negatywne myśli, może wygenerować znaczącą różnicę w sposobie, w jaki stawiamy czoła codziennym sytuacjom. Innym fundamentalnym aspektem jest znaczenie odpoczynku. Wiele osób w podeszłym wieku doświadcza trudności z zasypianiem, czy to z powodu chorób, czy naturalnych zmian organizmu. Jednak spokojna noc snu jest fundamentalna dla utrzymania umysłu czujnego i zdolnego do stawienia czoła codziennym wyzwaniom. Ustanowienie zdrowej rutyny snu, unikanie nadmiernego korzystania z urządzeń elektronicznych przed snem i tworzenie spokojnego środowiska może przyczynić się do poprawy jakości odpoczynku. Wreszcie, jednym z najważniejszych elementów dobrostanu psychicznego w starości jest poczucie znaczenia. Posiadanie powodu do wstawania każdego dnia, czy to opieka nad członkiem rodziny, poświęcenie się osobistemu projektowi, czy wykonywanie przyjemnych czynności, takich jak ogrodnictwo lub czytanie, jest fundamentalne dla zdrowia psychicznego. Gdy dostrzegamy, że w jakiś sposób przyczyniamy się nawet w małej skali, nasza samoocena i poczucie dobrostanu wzrastają. Możesz się zastanawiać, jak włączyć te sugestie do swojej codziennej rutyny. Nie martw się, nie prosimy o drastyczne, natychmiastowe zmiany. Zacznij stopniowo. Być może możesz dodać spacer do swojego dnia, włączyć więcej ryb do swojej diety lub wypróbować prowadzoną praktykę medytacji pod koniec popołudnia. Ważne jest wdrożenie małych działań, które stopniowo mogą mieć znaczący wpływ na Twoje zdrowie psychiczne i ogólny dobrostan. To dopiero początek procesu transformacji, którego możesz doświadczyć w swoim życiu. Starzenie się nie musi być postrzegane negatywnie. Z odpowiednimi postawami możemy dojrzewać z godnością, zdrowiem i, co najważniejsze, z radością. Nie pozwól, aby wiek określał Twoje możliwości. Każdy dzień oferuje nową okazję do nauki, rozwoju i łączenia się ze światem wokół Ciebie. Teraz, gdy omówiliśmy znaczenie zdrowia psychicznego, zbadajmy niektóre praktyczne strategie utrzymania aktywnego umysłu, nawet po sześćdziesiątym roku życia. Jak wspomniano wcześniej, izolacja i samotność są wielkimi wrogami zdrowia psychicznego.
Jednak prostym i skutecznym sposobem walki z tym jest tworzenie i utrzymywanie aktywnej sieci społecznej. Nie trzeba uczestniczyć w wielkich wydarzeniach, ale utrzymywanie regularnego kontaktu z przyjaciółmi i rodziną jest niezbędne. Rozmowy telefoniczne, wideorozmowy i wiadomości mogą zrobić znaczącą różnicę. Pozwala to dzielić się uczuciami i jednocześnie pozostawać w kontakcie z wydarzeniami świata. Jeśli zastanawiasz się nad dostępnością przyjaciół i rodziny, oto sugestia, która pokazała pozytywne rezultaty. Grupy wsparcia i interakcji między ludźmi o podobnych zainteresowaniach. Wielu starszych ludzi uczestniczy w lokalnych klubach lub grupach online, gdzie mogą dzielić się doświadczeniami, dyskutować o książkach, uprawiać sport lub razem zdobywać nową wiedzę. Te grupy oferują niezbędne wsparcie emocjonalne i społeczne, a także stymulują umysł. Porozmawiajmy o jednym z największych sojuszników zdrowia psychicznego – aktywności fizycznej. Często starsi ludzie porzucają ćwiczenia, wierząc, że ich ciała nie wytrzymają lub że nie mają wystarczającej energii. W rzeczywistości aktywność fizyczna jest jednym z najlepszych lekarstw dla mózgu. Nie musi być intensywna. Codzienne spacery, rozciąganie lub dostosowana joga to sposoby utrzymania optymalnego funkcjonowania ciała i umysłu. Badania wskazują, że regularna aktywność fizyczna może poprawić pamięć, zmniejszyć objawy depresji i zwiększyć poziom energii. Istnieje silna kultura aktywności fizycznej dla starszych osób, jak parki na świeżym powietrzu ze specjalnym sprzętem do ćwiczeń, które zapewniają doskonałe możliwości ruchu i socjalizacji. Jeśli jeszcze nie zacząłeś ćwiczyć, nigdy nie jest za późno na start. Nawet jeśli czujesz się poza formą, ważne jest postawienie pierwszego kroku. Zacznij powoli, a z czasem twoje ciało i umysł się przystosują. Kolejną doskonałą praktyką, którą można połączyć z ćwiczeniami, jest spacerowanie na świeżym powietrzu w spokojnych miejscach, takich jak parki czy ogrody. Oprócz tego, że to doskonały sposób na poruszenie ciała, kontakt z naturą, ma udowodnione korzyści dla dobrostanu psychicznego, redukując stres i lęk. Kluczowym punktem zasługującym na uwagę jest pamięć. Gdy się starzejemy, wielu zauważa większą trudność w zapamiętywaniu imion, dat czy codziennych zadań. To całkowicie normalne, ale istnieją sposoby utrzymania dobrego funkcjonowania pamięci. Jedną z najskuteczniejszych metod jest wyzwanie poznawcze, utrzymywanie mózgu zajętego czynnościami, które zmuszają go do pracy w różny sposób. Gry planszowe, krzyżówki, puzzle i aplikacje treningowe dla mózgu oferujące ćwiczenia pamięci to doskonałe opcje.
Korzystanie z technologii stało się rosnącym sposobem angażowania starszych osób w czynności umysłowe. Istnieją aplikacje specjalnie dla osób starszych, które oferują gry pamięciowe i programy nauki języków, które oprócz utrzymywania aktywności mózgu również otwierają drzwi do nowych doświadczeń i przyjaźni. Nie możemy zapomnieć, że dobrostan psychiczny jest również powiązany z odpowiednim odpoczynkiem. Często jakość snu pogarsza się z wiekiem, bezpośrednio wpływając na nasze samopoczucie podczas dnia. Istnieją sposoby poprawy jakości snu, szczególnie nocnego. Ustanowienie rutyny, utrzymywanie ciemnego i cichego środowiska w sypialni oraz unikanie urządzeń elektronicznych przez co najmniej godzinę przed snem to nawyki, które mogą spokojniej wprowadzić sen. Wielu starszych ludzi praktykuje krótki odpoczynek po obiedzie, uzupełniając dobrą noc snu. Znaczenie zdrowego odżywiania nie może być niedoceniane. Już wspomnieliśmy, że żywność bogata w antyoksydanty i niezbędne kwasy tłuszczowe jest doskonała dla mózgu. Innym ważnym aspektem jest nawodnienie. Często starsi ludzie spożywają mniej płynów niż potrzeba, wpływając na jasność umysłową. Utrzymywanie dobrego nawodnienia może poprawić funkcje poznawcze, a także pomóc w trawieniu i energii. Jak podsumować wszystkie te sugestie w praktyczny sposób? Po pierwsze, stwórz pozytywne środowisko społeczne. Pielęgnuj i utrzymuj ważne relacje. Po drugie, ruszaj się. Czy to poprzez ćwiczenia fizyczne, spacery czy jogę, twoje ciało i umysł będą wdzięczne. Włącz wyzwania poznawcze, takie jak gry pamięciowe lub naukę nowych rzeczy. I przede wszystkim nie zapomnij o odpoczynku. Jakościowy sen jest jednym z największych sojuszników zdrowia psychicznego. Doszliśmy do momentu zbadania, jak znaleźć zdrową równowagę między codziennymi czynnościami a dbaniem o siebie. Rozmawialiśmy o znaczeniu utrzymywania aktywnego umysłu i o tym, jak małe dostosowania mogą przynieść wielkie ulepszenia w jakości życia. Teraz omówimy, jak stworzyć zrównoważoną rutynę łączącą dbanie o ciało i umysł z codziennymi obowiązkami. W miarę starzenia się często czujemy się przytłoczeni obowiązkami. Z upływem lat może być trudniej radzić sobie z zadaniami, które wcześniej były łatwe, a presja może być duża, szczególnie gdy mamy rodzinę do opieki lub gdy życie zawodowe nadal wymaga wiele. Jedną z największych tajemnic utrzymania dobrego samopoczucia i szczęścia jest sztuka ustanawiania granic i priorytetyzowania tego, co naprawdę się liczy. Dbanie o siebie nie jest luksusem. To konieczność.
Oznacza to, że niezależnie od zobowiązań, fundamentalne jest zarezerwowanie czasu dla siebie. Czy to do czytania, spacerowania, czy po prostu relaksu, te momenty są niezbędne dla odnowy energii. Innym istotnym punktem jest organizacja. Często nadmiar nagromadzonych zadań może generować wielki stres, negatywnie wpływając na nasze zdrowie psychiczne i fizyczne. Nauka organizowania się i delegowania odpowiedzialności to skuteczny sposób utrzymania równowagi. Zrób listę priorytetów i spróbuj delegować zadania, które niekoniecznie muszą być twoje. To nie tylko uwolni czas, ale także zmniejszy poczucie przeciążenia. Wielu starszych ludzi ma doskonałą zdolność organizacyjną, głównie dzięki silnej wartości kulturowej szacunku dla rodziny i starszych. Aktywne uczestnictwo w organizacji rodzinnej, ale bez przeciążania się, to zdrowy sposób utrzymania równowagi. Jeśli chodzi o odżywianie, mówiliśmy o znaczeniu żywności wspomagającej zdrowie psychiczne, ale ważne jest pamiętanie, że zbilansowana dieta jest również ściśle powiązana z naszą dyspozycją fizyczną. Zdrowe odżywianie nie oznacza tylko unikania szkodliwej żywności, ale także nauka dokonywania świadomych wyborów, zgodnie z potrzebami ciała w danym momencie. Tradycyjne diety bogate w fermentowane warzywa i świeżą żywność przynoszą wiele korzyści zdrowotnych. Praktykowanie świadomego odżywiania, koncentrując się na jakości, a nie tylko ilości, to doskonała droga do utrzymania równowagi ciała i umysłu. Tworzenie rutyny sprzyjającej dbaniu o siebie wykracza poza samo znajdowanie czasu dla siebie. Obejmuje naukę słuchania własnego ciała i szanowania jego granic. Jeśli czujesz się zmęczony lub zestresowany, nie wahaj się wziąć czasu na oddech. To nie oznacza słabości, ale mądrość. Odpoczynek jest niezbędny dla naszego ogólnego dobrostanu, a wiedza o tym, kiedy się zatrzymać, to jeden z największych znaków samoświadomości i zdrowia psychicznego. Jak wiedzieć, czy dobrze dbasz o siebie? Dobrym sposobem oceny tego jest obserwowanie swojego stanu emocjonalnego i fizycznego w czasie. Jeśli czujesz się bardziej zmęczony niż zwykle lub czujesz, że nie masz energii na codzienne czynności, być może czas dostosować rutynę. Czasami musimy być bardziej delikatni dla siebie i zaakceptować, że nie zawsze możemy robić wszystko sami. Przyjmowanie pomocy od innych, czy to rodziny, czy profesjonalistów, może być wielką ulgą i skutecznym sposobem utrzymania równowagi. Nie możemy zapomnieć o znaczeniu dobrego wsparcia emocjonalnego.
To wykracza poza chodzenie na terapię. Wsparcie emocjonalne może pochodzić od przyjaciół, rodziny lub grup społecznych oferujących pomoc. Jeśli czujesz, że samotność to wyzwanie, szukaj grup wsparcia lub działań społecznych. Istnieje wiele inicjatyw integracji starszych osób, takich jak wizyty domowe czy wydarzenia społeczne, które mają na celu walkę z samotnością wśród starszych. Te przestrzenie nie tylko pomagają zmniejszyć izolację, ale także zachęcają do budowania nowych przyjaźni, pozytywnie wpływając na dobrostan psychiczny. Chciałbym przypomnieć, że starzenie się to naturalny proces życia, a każda faza przynosi swoje własne możliwości wzrostu i nauki. Gdy przekraczamy sześćdziesiąty rok życia, mamy szansę spojrzeć wstecz i zobaczyć wszystko, co już osiągnęliśmy. Ale możemy też spojrzeć w przód i zobaczyć, co jeszcze możemy osiągnąć. Ważne jest, aby nigdy nie przestać się uczyć, szukać nowych wyzwań i łączyć się z innymi. Życie to podróż i nigdy nie powinniśmy tracić zdolności cieszenia się każdą chwilą, nawet z jej trudnościami. Dbanie o siebie nigdy nie jest egoizmem, to klucz do pełnego i szczęśliwego życia. Starzenie się z godnością, zdrowiem i radością jest możliwe, gdy przyjmujemy właściwe postawy. Nie pozwól, aby wiek określał Twoje możliwości. Każdy dzień oferuje nową okazję do wzrostu, nauki i łączenia się ze światem wokół Ciebie. Podróż starzenia się może być jedną z najbogatszych i najważniejszych w naszym życiu, o ile utrzymamy aktywny umysł, zdrowe ciało i wzmocnione relacje.